Kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia horoskopu na najbliższy tydzień, rozpoczynając od dnia jutrzejszego, czyli od 27 września. Moi drodzy, zacznę może od ważnej informacji astrologicznej, a mianowicie jutro, czyli 27 września. Merkury, planeta komunikacji i podróży również, kochani. To też patron złodziei. <laughs> Tak jest, Merkury, moi drodzy, wejdzie w ruch wsteczny. Wejdzie w ruch wsteczny, który potrwa aż do 18 października. Co to oznacza? Kochani, mogą do nas wrócić jakieś sprawy z przeszłości, szczególnie te nierozwiązane. Mogą również powrócić jakieś znajomości czy jakieś osoby z przeszłości, które już znacie. Być może również z którymi nie żyliście w dobrych relacjach lub od których nie mieliście na przykład wiadomości przez jakiś długi czas. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że jest to bardzo dobry czas na na przykład wszelkiego rodzaju naprawy, na wszelkiego rodzaju kontynuację tego, co zaczęliśmy, oraz nawracanie do tych rzeczy lub tych projektów lub tych pomysłów, które zaniechaliśmy być może wcześniej lub które odłożyliśmy gdzieś do szuflady. Kochani, warto do nich powrócić właśnie teraz, natomiast nie warto lub nawet nie wolno rozpoczynać, słuchajcie, nowych przedsięwzięć, jakichś ważnych rzeczy, nie podpisywać nowych umów, nie kupować nowych rzeczy, szczególnie tych elektrycznych, ewentualnie samochodów, nie podpisywać umów, słuchajcie, z mediami nowych. Można przedłużać umowy oczywiście, ale nie nowe. Nie zmieniajcie teraz dostawcy na przykład prądu, telewizji, telefonu i tak dalej. Kochani, co warto robić? Warto, słuchajcie, pisać w tym czasie. Warto analizować różne rzeczy, warto swoje zachowanie w tym, czy też zachowanie innych, warto zagłębiać się w sobie. Jest to taki dobry czas retrospekcji. Kochani, bardzo dobry czas również na terapię psychologiczną. Przykład. No, jeżeli ktoś się wybiera, to teraz taką terapię można rozpocząć. Ma ku temu zielone światło. No dobrze. Moi drodzy, jak widzicie na stole, przygotowałam dla Was Dwie talie kart. To będą karty Kippera i przesłania anielskie Archanioła Michała. Dodatkowo mam jeszcze inne talie na boku, ale to w zależności, co nam wyjdzie. Będę się skupiała głównie na tych dwóch taliach. Przede wszystkim na talii Kippera, która jest taką talią codziennego użytku. Zapraszam do obejrzenia poszczególne znaki. Rzecz, o której zapomniałam wspomnieć, kochani, w tym czasie, kiedy Merkury się cofa, nie zawieramy nowych znajomości. Kontynuujemy te zaczęte, ewentualnie można powrócić do tych, które już się kiedyś zaczęły, a na przykład straciliście z kimś kontakt, to zobaczymy w kartach. Także jakby tego tematu nie będę rozwijać. Natomiast jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, nie jest to już dobry czas na zawieranie nowych znajomości czy wchodzenie, broń Boże, w nowe relacje przy Merkurym wstecznym. Tak? Rybki, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam, słuchajcie, do obejrzenia horoskopu na najbliższy tydzień. Horoskop rozdzielę na trzy dziedziny. Na uczucia, singiel, związki i pracę. Będą to karty w przełożeniu. Dzisiaj sobie tak wymyśliłam i tak zrobimy. Zobaczymy, co mi karty pokażą. Przekładam, żebyście widziały, czy widzieli. Singiel, Message of Concern. Okay. Czyli dla singli już wiem, że będę losować kartę anielską, bo to nie jest karta pozytywna. Kochani, Courthouse, jeśli chodzi o związki, to uczuciowo coś macie słabo, rybki, w tym tygodniu. Zobaczymy, co w pracy. Może w pracy będzie lepiej. Coffin, czyli mamy zakończenie w pracy. No dobrze, kochani. Za chwileczkę, słuchajcie, za chwileczkę powrócę, ponieważ mam. Już jestem. Czasem coś nam przerwie, ale wracając do naszego czytania. Moi drodzy, message of concern, czyli smutna wiadomość dla samotnych rybek. Smutna wiadomość, kochani, dla Was jest taka, że w tym tygodniu nie jest to dobry czas na poznawanie nowych osób. Być może też takowych okazji nie będzie. Natomiast niektóre rybki mogą mieć jakiś żal w sercu również. Słuchajcie, no to jest bardzo emocjonalna karta. Natomiast ta karta pokazuje takie uczucia pesymistyczne, negatywne. Ta samotność może Wam ciążyć w tym tygodniu, ewentualnie być może trzeba będzie pogodzić się, że na przykład coś nie wyszło z daną osobą. Widać tutaj jakieś pewne zawiedzenie, pewne rozczarowanie. Jeżeli na przykład oczekujecie na wiadomość od jakiejś osoby, to ta karta mówi, że tej wiadomości niestety nie będzie. Także mamy tutaj pewne rozżalenie, smutek w sercu, być może też rezygnacja albo jakieś niepomyślne wieści. Karty Wam radzą w ogóle, kochani, aby odpuścić sobie to, nad czym obecnie, nie powiem, że o czym zupełnie inaczej. Aby odpuścić sobie to, słuchajcie, w czym obecnie emocjonalnie tkwicie. O tak Wam powiem, żeby to było jasne. Czyli jeżeli rozmyślacie o kimś, to nie jest właściwa osoba, słuchajcie. Jeżeli tam gdzieś szukacie na przykład nowych znajomości na internecie, to w tym tygodniu nie, to nie będą te znajomości. Zresztą jak już mówiłam na początku, Merkurym w retrogradacji, teraz słuchajcie, do połowy października w ogóle nie jest to dobry czas, aby te nowe znajomości zawierać. Jest to lepszy czas, aby ewentualnie powracać do tego, co było, ale na pewno, rybki moje drogie, nie w tym tygodniu, ponieważ tego nie widać u Was w kartach. No dobrze, pary. Słuchajcie, courthouse w parach, czyli mamy urzędowo. Słuchajcie, mamy kartę logiczną, takiego chłodnego osądu. Słuchajcie, co tam jeszcze jest? Kartę decyzji, kartę załatwiania spraw różnych urzędowych. Słuchajcie, no nie widać romantyzmu w kartach u Was, rybki, w tym tygodniu. Rybki w związkach mogą załatwiać pewne rzeczy. Imprisonment, ha! Oj, moje drogie rybki, ja już chyba nie będę podglądać, bo jakieś takie karty nie za optymistyczne wychodzą. Natomiast karta sądu jest kartą, słuchajcie, neutralną, negatywną, można powiedzieć. No jeżeli na przykład wybieracie się z dokumentami, nie wiem, na przykład rozwodowymi, tak, do sądu, no to ta karta przyniesie Wam jakieś postępy w tym temacie. Czasami ta karta również, słuchajcie, może oznaczać rozstanie, no ale tak, to już jest taka drastyczna interpretacja, tak? Ale muszę o niej również wspomnieć. Kochani, ogólnie albo będziecie coś wspólnie załatwiać, albo być może będziecie poddani osądom partnera, takim, nawet bym powiedziała, surowym.
albo takim chłodnym. Jak już wcześniej zaznaczyłam, nie widać romantyzmu w związkach ryb w tym tygodniu. Bardziej kierowanie się logiką i osądem, natomiast to w ogóle nie leży w Waszej naturze, więc jeżeli tak się stanie, to nie będziecie chyba zadowolone czy zadowoleni z takiego obrotu spraw, że na przykład partner może być nieco chłodny, tak, w tym okazywaniu Wam swoich uczuć, albo Wy tak będziecie to po prostu odbierać. Ewentualnie będziecie podejmować jakąś decyzję lub takową decyzję trzeba będzie podjąć. Może się ta decyzja tyczyć, słuchajcie, spraw ściśle urzędowych, po prostu powiązanych z Waszą relacją. Dobrze, co dalej? Co dalej? Czyli nie mamy tutaj romantyzmu w kartach pracy. W pracy mamy, słuchajcie, trumnę i mamy tutaj zmianę. Ok, czyli mamy zakończenie pewnego etapu, kochani, zawodowego, w którym obecnie jesteście. Słuchajcie, może to się tyczyć naprawdę małych spraw, na przykład zakończenie jakiegoś projektu, zakończenie jakiegoś szkolenia, czy zakończenie, nie wiem, no, zupełnie jeszcze czegoś innego, tak? Nie będę teraz zgadywać, słuchajcie. Wy sami będziecie wiedzieć, w jakiej jesteście sytuacji i czego to dokładnie dotyczy. Mamy tutaj kartę zakończenia i na tym się skupiamy. Niektóre rybki, słuchajcie, na przykład te ryby, które szukają pracy, tu widać u Was zmiany. Coś się może zmienić w tym temacie. Być może ten okres bezrobocia również się zakończy, także to by była dobra informacja dla Was, tak? Niektóre rybki na przykład mogą zmienić pracę, niektóre rybki, słuchajcie, możecie też zmienić na przykład lokalizację, to też jest wpisane w kartę zmiany. Ewentualnie jeszcze coś mi się nasunęło wcześniej. Kochani, a teraz już sobie nie przypomnę, no szkoda, no ale to tak mam. <laughs> To już ten wpływ Merkurego w retro. Ewentualnie, kochani, będzie to się tyczyło zakończenia umowy. Aha, o tym chciałam powiedzieć, tak. Zakończenia umowy. Czyli na przykład, jeżeli komuś się kończy umowa, to takie zakończenie nastąpi. Tutaj widać zmianę zawodową. Ogólnie w skrócie widać zmianę zawodową wiążącą się z zakończeniem pewnej fazy zawodowej, w jakiej obecnie jesteście. No słuchajcie, tak ogólnie powiem, tak. Dobra.
Okej, dla Was, moje drogie rybki, karta archanielska. Co Archanioł Michał, bo to tak i uczuciowo tak trochę słabo. Zawodowo ta karta może oznaczać coś dobrego, natomiast tak w uczuciach detach from the situation. No kochani, macie się troszeczkę odsunąć od obecnej sytuacji, w jakiej tkwicie. Być może się to też tyczyć, słuchajcie, tych związkowych, emocjonalnych spraw, które na przykład będą Was trochę dołować, tak? Drogi Archaniele Michale, proszę Cię, abyś użył swojego świetlistego miecza do przecięcia wszelkiego przywiązania, takiego może niezdrowego nawet przywiązania do strachu lub wszelkich, słuchajcie, dramatów, które znajdują się wokół mnie i które nie dają mi, słuchajcie, spokoju, tak? Czy to wokół Was, czy to w Was samych. Także warto by, kochani, w takich sytuacjach, kiedy będziecie czuć lęk albo te emocje będą szły w dół, warto, aby jednak poprosić Archanioła Michała o przecięcie tego. Naprawdę to działa, słuchajcie. Naprawdę to działa, mówię Wam z własnej. Dużo mam rzeczy na stole, za dużo kart. Jeszcze, kochani, wylosuję dla Was, a tutaj aniołek mi się pokazuje, wybór, kartę przesłań anielskich, takich motywacyjnych. Rozważ ponownie swoje zobowiązania. Masz prawo zmieniać zdania. O tych zobowiązaniach mówi karta Courthouse. Czyli mamy tu pewną decyzję, mamy pewien wybór, kochani, który trzeba będzie podjąć. Masz prawo zmienić zdanie. Pamiętaj o tym, droga rybko. To sobie zostawmy na górze. Dobra, jeszcze króciutko, szybciutko, słuchajcie, uczucia. Rady, wolne rybki i rybki w związkach. Taki długi ten horoskop nam wychodzi, ale no, jak są takie karty średnie, to warto by prognozy rozwijać. Warto na to poczekać, drogie rybki. Widzicie? Słuchajcie, przetnijcie te emocjonalne więzy, które Was łączą z obecną sytuacją, które wprawiają w Was w ten przygnębiający nastrój. Jeżeli macie żal do kogoś, no to też to trzeba z niego wyjść jak najszybciej. Archanioł Michał Wam w tym pomoże. Słuchajcie, warto na coś poczekać, po prostu. Boski rytm oddziałuje na Twoje życie uczuciowe, pamiętaj o tym, nie trać nadziei, warto na coś poczekać. Słuchajcie, na coś lepszego, na coś lepszego niż to, co jest obecnie. Związki, uwolnij byłego partnera. Nadszedł czas, by oczyścić Twoją energię. No to się może tyczyć akurat, słuchajcie, tych rybek, które już zastanawiają się na przykład, czy być w obecnej relacji, czy nie być, czy ją zakończyć. No to jest karta, aby się uwolnić, aby uwolnić tego byłego partnera. Lub słuchajcie, w takim już bardzo szerokim, ogólnym znaczeniu uwolnić te swoje stare schematy powiązane z Waszym życiem uczuciowym, z przeszłości, na przykład z byłymi partnerami, tak? Aby w Waszym związku działo się lepiej. Okej, kochani, to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie i oczywiście rybki życzę Wam udanego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie.